Siema widzowie i witamy w nowym sezonie piątym. Piątym rozdziału, no nie piątego, tylko pierwszego. No bo stało się tak, co ciekawe, że maszyna czasu, tak co była na końcu sezonu czwartego, czyli poprzedniego, który był wczoraj, się rozwaliła, była jakaś awaria, awaria, bum, wszystko się zamieniło w rozdział pierwszy. I powróciliśmy, oczywiście wszystko nie jest identyczne, ale rzeczy jest bardzo dużo i rzeczy jest podobnych też bardzo dużo. I no po prostu świetne to jest. Ja akurat osobiście nie grałem w rozdziale pierwszym nigdy, ale grałem w rozdziale drugim, więc prawie, prawie, prawie. I oglądałem dużo filmów z rozdziału pierwszego, więc mniej więcej wiem, jak to kiedyś wyglądało. Lecimy. No więc teraz jakby co, między poprzednim klipem a tym co teraz jest, minęło jakieś 2 godziny albo 3. Sorry, że tak przerywkowo to nagrywam, ale trzeba było. No i co zrobimy? No będziemy... Teraz właściwie możemy sobie wejść na kreatywny chyba. I po prostu włączyć sobie mapę, przetestować całą. Albo nie, no, zagram sobie jeszcze jedną... Albo nie, zagram sobie zero budowania, jedno. I zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Czy to będzie jakoś inne niż wcześniej. Mam w ogóle karnet, tak przy okazji. Kupiłem, mam klip też z tego, więc teraz się wam wyświetla na ekranie. I mamy w ogóle już, w sumie wam to już pokazywałem, ale mamy starą wyspę ładowania. Tu jest stara, stara mapa, ta taka duża, duża góra, no i oczywiście Battle Bus. To takie, że jesteście w bitwie. Takie jakby bez przejścia. Takie kiedyś było, no. Ciężko się nie zgodzić. Na niektórych, na następnych odcinkach będziemy tam iść, na tą górę, tam daleko. Próbować iść chociaż. Dobra, płacząca puszcza. Lecimy tutaj, a potem sobie polecimy na lepki lasek. Go sprawdzić, bo tam też lądowałem, pamiętam kiedyś. To sobie wziąłem takie, oprócz skina mniej więcej najbardziej OG itemki, jakie miałem, czyli ta deska, co widzicie na plecach, ta parasolka z sezonu 5 rozdziału drugiego, czy tam, no tak, piątego, a kilof jest z ratowania świata, też dosyć stary. Co ja powiem? O, zbierz krasnala. Siema.
No, o, jest, udało się, rozwaliłem go. Uff. Ale było blisko. Wystarczyło, że mnie jeszcze raz walnął i już bym nie żył. Teraz mam loła trochę słabo. Na sam początek. Mało to, ja myślałem, że to jest większe trochę. A to tylko tyle jest po prostu. Fajne itemki są w ogóle. Widzicie, jaka jest grafika. Takie... Widać, że... No, widać, że jest... Takie tekstury są stare, ale grafika, jeśli chodzi o cienie i tak dalej, no to mocno jest. Dobra, zjemy sobie to, apteczkę. Nigdy się przyznam, że z tego sztucera nie potrafiłem korzystać. A z Tacticala byłem mega prosem. Teraz trzeba uważać na te krzaki takie, bo tu ludzie mogą się ukrywać. Znaczy... O, mam złotego PM-a, co jest? Też moja jedna z ulubionych broni. To jest piękne, po prostu to tak nawala dobrze. O, i tu mamy rifta, to akurat idealnie. W ogóle jeszcze żadnej lamy nie widziałem, ale uczymy się tych rzeczy wszystkich. A, no tak, bo w piątym sezonie to było właśnie te kolizja światów. I dlatego teraz są rifty po całej mapie rozmieszczone. W ogóle nam się jakieś itemy wyświetlają. Jakiś uwolnik krasnala? W ogóle nie wiem, co to jest. No, są jakby krasnal, zbierz krasnala. Skargi prosimy zgłaszać do centrali gnomowej. Czym się... Co, wolę taktikala chyba. Chociaż nie wiem, ja lepszy jestem w taktykalu. Czekaj, ile to zadaję? 72, a to... 84. No dobra, nie no dobra, ja chciałem taktikalem się pobawić, bo dawno nie grałem taktikalem. Do tej mapy, jak ktoś nigdy nie grał w tej mapie, to trzeba się przyzwyczaić, że tak powiem. Bo to ciężko się zaznajomić z taką jakby... Taką totalnie jakby powiedzmy nową grafiką, nie? Takie totalnie inaczej to wygląda niż na przykład w rozdziale czwartym. No ja jestem już trochę OG, ale takiej grafiki nie miałem, miałem znacznie lepszą. Gdzie my jesteśmy? A, tu. Nie, dobra, to w ogóle karkołomny tutaj było. Też bym na karkołomny w sumie chciał iść. No nie, już widziałem tutaj samochód, że można byłoby pojechać, a jednak nie można. Tutaj niestety wszystkie samochody zostały usunięte, jest tylko golfowy ten wózek. O, LKM, to jest moja jedna z ulubionych broni w sumie. O, to tak dobrze strzela. Te tyrolki ewidentnie widać, że takie są trochę sztuczne, nie? Takie jakby totalnie pasujące tutaj. Takie zrobione na szybko. No tak, są takie jakby były zrobione w Kreatywie 2.0 dosłownie. Siema kolego.
Gdzie on jest? O, tu jest. To jakiś bambik, ale i tak go zestrzelę. Anonymous, tak zwany. No to fajnie, on miał taktikala zielonego. Ale bardzo dobrze, że dali sprint i ślizganie się na przykład. Bo bez tego to totalnie teraz bym ja nie umiał grać. O, rift, dobra, idealnie. Tego właśnie nam brakowało. Dobra. Mamy obydwu, na szczęście, no niby mam bambiki, nie? Ale to jeszcze może się okazać. Dobra, granatnik miał fajnie. Z przyzwyczajenia zbieram matce, a tutaj jest zero budowania, trochę bez sensu to wstawiłem. Chociaż wtedy się pojawiają jakieś bambiki, to jest plus dla mnie. W ogóle przy okazji pójdziemy na... Jak to się nazywało to? Bo zapomniałem totalnie. Nie wiem, piszcie w komentarzach, bo jakby... No wypasiona wyrwa to się teraz nazywa, ale to wcześniej się... Te trzy budynki, bo był jeszcze trzeci, nie? To jakoś się nazywały, tylko totalnie nie pamiętam. Trochę. Ale fajny jest poziom. Aż kurde. No nie, no. Super po prostu. Aż kurde. Nie wiem, natrąbię mu tam granatników, może to coś da. No dobra, my to stąd chyba powinniśmy się zmywać powoli. Tutaj robi się niebezpiecznie. Dobra, ze sztucera i tak nie umiem korzystać, więc go wywalam, po prostu wezmę sobie rifta. I na co ja miałem iść? Na słonę. Totalnie wszystko, tylko tu jakiś ludzik sobie leży. Luzem. Całkiem dużo tego. O, skar. I krzak. Czyli jednak jest krzak mój. Największa satysfakcja. Bum, bum. Dobra, widzę już jakiegoś chłopa. Tam. O, tutaj jest. Dobra, mam moja likwidacja na szczęście. Kurde, O kurde. Nie. No nie, ja go nie zabiłem, no. No. No dobra, w każdym razie... No chyba nie muszę w sumie wam przedstawiać tej mapy, nie? No bo w zasadzie mamy... Ta mapa nie jest nowa totalnie, jest stara. Więc tak naprawdę nie muszę wam omawiać tej mapy, no. Gameplay jest bardzo podobny jak w rozdziale pierwszym, chociaż no wiadomo jest, nowe mechaniki są, które były w rozdziale czwartym, trzecim i tak dalej.
No ale nie wiem, no. Jeszcze ewentualnie możemy sprawdzić, ale to już na kreatywnym, na tej mapie, czy można zrobić double pompa. To zobaczymy zaraz to. I w ogóle tak przy okazji jest stary sklep, patrzcie. Jest ten, że jest tylko tyle, nic więcej. No więc w ogóle już chciałem odpalić sobie pompę, ale zobaczyłem, że coś tu jest nie tak, nie? Niby normalna jest mapa, nie? Ale jak zobaczycie sobie na minimapkę, to wciąż macie mapę z rozdziału czwartego. Wszystko to jakby to dokładnie tak samo, ewentualnie pod Loot Lake'iem może coś być. A to też wątpię. Że jakby, wiecie, punkt zerowy i tak dalej, ale nie. Nie powinno to być. No tak, jesteśmy tutaj. Jak widzicie, totalnie, kompletnie nic tu nie ma. Chociaż nie, niby patrzcie, jest taka dziura jakby. Aż dotąd, czyli widać, że tu by się coś działo. No i wiadomo, co się stanie, ale to dopiero za tydzień. Ale zobaczcie. No nie, niestety nie ma. Przynajmniej w kreatywnym. Nie ma double pompa. Nie ma. Nie ma double pompa i raczej już nigdy nie będzie, no bo to było trochę takie, powiedzmy, nielegalne. No dobra, życzę wam fajnego grania w rozdziale pierwszym i pa!